Witam Was piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na maratonie praktyk I S M Rozkwit poprzez przepływ życia. W tym cudownym, rozpoczynającym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, roku drewnianego węża, witam i pozwalam na pełną obecność mojej wewnętrznej przestrzeni. Stań lekko w rozkroku i zacznij oklepywać od czubka swojej głowy swoje ciało. Delikatnie, z czułością przejdź na swoje czoło, na swoje skronie, policzki, usta, brodę. Przejdź na tył swojej głowy, na szyję, z delikatnością, z uważnością na swoje ciało. Złóż dłonie i zacznij oklepywać swoją grasicę. Weź wdech i delikatny wydech. Weź wdech i delikatnie unieś głowę do góry i wydech. Jeszcze raz weź wdech, unieś głowę do góry i wydech. Przejdź na lewą stronę swojej dłoni, oklepując całą swoją lewą rękę, dłoń, lewą pachę. Oklepuj, uwalniając wszystkie emocje z Twojego ciała. Przejdź na prawą stronę i oklepuj całą swoją prawą rękę, prawą pachę. Przejdź na klatkę piersiową.
Oklepuj swój brzuch zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aktywując wszystkie swoje komórki, całe swoje ciało, każdy zakamarek, każdą przestrzeń. Połącz kciuk i palec wskazujący i delikatnie zacznij oklepywać swoje nerki. Z troską, z miłością. Weź wdech i delikatny wydech. Zacznijmy teraz oklepywać przód swoich nóg. Od góry do dołu,
And be at peace.
tył,
No matter what is going on around you, be at peace.
zewnętrzną stronę i wewnętrzną stronę.
Rise into love, into light.
Zacznij teraz delikatnie potrząsnąć całym swoim ciałem, uwalniając wszystkie emocje, zrzucając całe napięcie ze swojego ciała.
Rise into the knowing of who you are.
Zrzuć wszystko to, co nie służy, co nie jest ci już potrzebne. Niech rozpuści się całe napięcie. Niech wypuszczą wszystkie blokady. Delikatnie zatrzymaj i przyjmij wszystkie doznania, które przychodzą do ciebie, łącząc się z centrum energii Matki Ziemi i sercem Wszechświata. Połącz dłonie razem i od centrum unieś je wysoko do góry. Stań delikatnie na palcach i z wydechem bardzo, bardzo powoli opuszczaj swoje dłonie, delikatnie uginając kolana. Weź jeszcze jeden wdech od centrum do góry, unosząc się na paluszkach i z lekkością opuszczaj swoje ręce, uginając delikatnie kolana. Weź wdech, otwórz dłonie do nieba, wyciągając klatkę piersiową, rozciągając ją szeroko na boki i z wydechem delikatnie pokłoń się, dłonie wyciągają się za pięty. Rolując swój kręgosłup, unieś się do góry. Weź wdech jeszcze raz i z wydechem pokłoń się. Nie forsuj swojego ciała, zrób to z wielką delikatnością, uważnością, jak w tańcu. Spleć dłonie w koszyczek z tyłu swojego ciała. Lewą dłoń, nogę wyprostuj i pokłoń się. Potrząśnij i zmień na prawą nogę. Pokłoń się i potrząśnij. Teraz pozwól, że zaproszę Cię do pozycji stania z Matką Ziemią i z Ojcem Niebieskie Niebo. Ugnij delikatnie kolana. Ściśnij delikatnie kość ogonową i przesuń miednicę leciutko do przodu. Rozluźnij całe swoje ciało i z wdechem unieś swoje ręce do góry. Twoje skupienie proszę utrzymuj na centrum mocy w dole Twojego brzucha. Pomalutku zamknij oczy. Weź głęboki wdech i trzymaj.
Czując uziemienie, czując połączenie z Matką Ziemią, poczuj, jak z Twoich stóp wychodzą mocne korzenie, rozświetlone korzenie do Matki Ziemi, które ugruntowują Cię, stabilizują i regenerują. Poczuj połączenie z Ojcem, niebieskie niebo. Poczuj esencję, która łączy Cię z całym wszechświatem, ze swoją wewnętrzną przestrzenią. Przywitaj wszystkie pojawiające się doznania, delikatne drgania. Przyjmij temperaturę swojego ciała. Ciepło, zimno. Przyjmij wszystko, bo wszystko, co do Ciebie przychodzi, to wielki dar. Dar wszechświata dla Ciebie. Pamiętaj, trzymaj swoją uwagę na centrum mocy i wyłączając całkowicie swój umysł od świata zewnętrznego, skup, skup się na swojej wewnętrznej przestrzeni. Zanurkuj do centrum swojego domu, do domu, gdzie zawsze jest miejsce dla Ciebie, do domu, gdzie czujesz się zawsze bezpieczny.
Trzymaj, trzymaj, jakbyś trzymała największą miłość swojego życia. I pozwól, aby wszystkie emocje paliły się i spalały, zamieniając się w cudowne, żyzne podłoże, nowy grunt dla nowo zasianych Twoich ziaren. Pozwól sobie na zrzucenie skóry, jak wąż zrzuca skórę, aby odrodzić się na nowo, aby pozbyć się zbędnego ciężaru, aby poczuć bycie ze sobą. Trzymaj jeszcze kilka oddechów z lekkością, z rozluźnieniem, opuszczając całe swoje ciało, nurkując w swojej wewnętrznej przestrzeni z zaufaniem, z wielkim zaufaniem do wszystkiego, co przychodzi. Przyjmij, otwierając drzwi swojej wewnętrznej przestrzeni, drzwi swojego serca, przyjmując wszystkie dary z wielką wdzięcznością. Trzymaj z wielką chwałą dla tego, kim jesteś, dla najcudowniejszej istoty, jaką jesteś, dla najważniejszej osoby, jaką jesteś.
Bardzo, bardzo powoli opuść teraz swoje dłonie i zatrzymaj, czując, co pozostało. Nic. Błogość, czystość, klarowność. Nic. Pustka. Delikatnie usiądź. Usiądź w najwygodniejszej dla ciebie pozycji. Dłonie delikatnie oprzyj na swoich kolanach i przyjmij z otwartym sercem wszystko to, co przychodzi do ciebie, obserwując każde uczucie, każdą myśl, bez oceny, bez krytyki. Przyjmij jak gościa, najlepszego gościa do swojego domu. Poczuj, jak przez czubek twojej głowy wlewa się czysta, krystaliczna energia, wypełniając całe twoje ciało jak kryształową kulę. Esencja miłości, esencja kobiecości, esencja męskości. Poczuj, jak ten cudowny deszcz w złotej energii obmywa całe twoje ciało, wypełniając każdy zakamarek.
przechodząc aż do czubków Twoich palców, łącząc się z cudowną energią Matki Ziemi. Delikatnie z wdechem unoś delikatnie swoje dłonie od Matki Ziemi do serca Wszechświata. Z wydechem opuszczaj, łącząc się ponownie z Matką Ziemią, z jej delikatnością i kobiecą mądrością. Weź wdech od jej centrum, łącząc się z siłą, męską siłą Ojca Niebieskie Niebo. Weź wydech, łącząc się z całą swoją kobiecą linią rodową. Weź wdech od centrum, łącząc się z męską linią rodową, harmonizując je, synchronizując. Wdech i delikatny wydech. Z wdechem przenieś swoje dłonie na wysokość klatki piersiowej i otwieraj, szeroko otwieraj swoje serce, rozszerzając całą przestrzeń, całą swoją miłość, całe swoje czyste światło. Płyń, jakbyś płynął w oceanie miłości. Leć, jakbyś leciał przez stworza czystego światła. Rozszerzaj jeszcze bardziej, czując, jak Twoje ręce rozszerzają się, wydłużają jeszcze mocniej.
Poczuj, jak rozszerza się Twoje serce, otwierając każde drzwi, puszczając wszystkie blokady. Z wdechem przenieś swoje dłonie na klatkę piersiową i przyjmij. Przyjmij największy dar, dar miłości, dar kochania. Poczuj, jak oblewa Cię ta miłość, czując, że jesteś kochany. Czujesz, że kochasz siebie, swoich bliskich, cały świat. Zanurkuj w głąb swojego serca i wpuść tam jeszcze więcej swojego światła. Przenieś jedną dłoń na centrum mocy, harmonizując swoje serce z kobiecym sercem. Przenieś drugą dłoń na centrum mocy i przyjmij drugi największy dar wszechświata, dar posiadania. Wiedząc, że mam pełne bezpieczeństwo, wiedząc, że mam pełen dobrobyt, wiedząc, że mam pełną opiekę. Przyjmij ten dar z wielką wdzięcznością, wiedząc, że jest zawsze dla Ciebie. Przenieś jedną dłoń na swoje czoło, harmonizując dar posiadania z darem wiedzenia. Przenieś prawą dłoń na czoło, lewą na tył Twojej głowy, przyjmując dar wiedzenia, wiedząc, że jestem najlepiej prowadzony.
Najbardziej zaopiekowany. Delikatnie opuść swoje dłonie. Weź wdech trzema centrami. Mam, kocham, wiem. Mam, kocham, wiem. Połącz dłonie razem. Kciuki dotykają serca. Dziękując Wam, kochani, za to cudowne połączenie ze swoją wewnętrzną przestrzenią. Pokłoń się sobie, pokłoń się wszystkim z lewej strony, dziękując i wysyłając czystą miłość. Pokłoń się wszystkim z prawej strony, będąc wdzięcznym.